Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym materiale z przeglądu najciekawszych wiadomości związanych z anime, mangą i Japonią. Zanim zaczniemy, koniecznie zostawcie subskrypcję, by nie ominęły was żadne nowości i nie przedłużając, życzę wam miłego oglądania. Z ostatniego tweeta wynika, że Yoshihiro Togashi, twórca Hunter x Hunter, wydaje się wracać do rysowania mangi. Togashi słynie nie tylko z wciągającej fabuły swojego dzieła, ale również z licznych przerw, które zdarzały się w trakcie produkcji mangi na przestrzeni lat. Togashi ponownie stał się aktywny na Twitterze w dwa tysiące dwudziestym drugim roku po czteroletniej przerwie, ogłaszając swoją decyzję o wznowieniu pracy nad mangą, pomimo poważnych problemów zdrowotnych, w tym chronicznego bólu pleców, który trapił go przez ponad dekadę. W październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Weekly Shonen Jump opublikował dziesięć nowych rozdziałów Hunter x Hunter, kończąc czteroletnią przerwę. Jednak po opublikowaniu rozdziału czterysetnego zarówno autor, jak i magazyn milczeli na temat przyszłych aktualizacji, co stworzyło pewien niepewny klimat. Nadzieje fanów ożywiły się ponownie w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy Togashi ogłosił na Twitterze, że rozdział czterysta pierwszy zostanie ukończony. Niestety rozczarowanie nadeszło, gdy manga została przeniesiona do sekcji archiwalnej Weekly Shonen Jump, a komunikat prasowy sugerował, że przyszłe rozdziały będą publikowane w inny sposób niż co tydzień, choć szczegóły nie zostały ujawnione. Po siedmiu miesiącach bez aktualizacji fani zostali bardzo pozytywnie zaskoczeni, widząc, że zdrowie Togashiego wydaje się poprawiać, a sam twórca powrócił na Twittera z wpisem przedstawiającym rękopis. Jest godne uwagi, że Togashi po raz pierwszy zamieścił tweeta w całości w języku angielskim, co sugeruje, że jest świadomy swojej międzynarodowej publiczności. Wygląda na to, że Togashi czuje się lepiej i wraca do pracy z nową energią, chociaż nadal nieznany jest dokładny harmonogram wydania rozdziału czterysta pierwszego i kolejnych. Pocieszające jest to, że twórca jest ponownie aktywny. Zmiana z tygodniowego na nieregularny harmonogram wydawania może okazać się korzystna dla Togashiego, dając mu więcej czasu na skupienie się na swoim zdrowiu. Ostatni tweet Togashiego zdobył ponad pięć milionów wyświetleń w ciągu pierwszej godziny, co dowodzi, że Hunter x Hunter nadal cieszy się ogromną popularnością pomimo częstych przerw. Netflix oficjalnie zatwierdził drugi sezon serialu aktorskiego One Piece opartego na renomowanej mandze autorstwa Eiichiro Ody. Zaledwie dwa tygodnie po premierze pierwszego sezonu potwierdzono kontynuację projektu. Tę ekscytującą wiadomość ogłosił sam Eiichiro Oda, korzystając z unikalnego Dendenmushi. W nagraniu podkreślił: do wielkiej floty słomianego kapelusza, jakie wrażenia po pierwszym sezonie live action One Piece. Poświęciłem wiele czasu pracy nad tym projektem we współpracy z Netflixem oraz Tomorrow's Studio. Wydaje się, że seria przypadła do gustu widzom na całym świecie, co sprawia, że wszystkie trudy zespołu produkcyjnego naprawdę się opłaciły. Dodał, dla fanów One Piece, zarówno tych, którzy śledzą serię od dawna, jak i tych, którzy po raz pierwszy wkroczyli do tego świata, bardzo dziękuję. Dwa tygodnie po premierze przyszła świetna wiadomość. Netflix zdecydował się na kontynuację serialu. Przygody Inakiego i jego aktorskich towarzyszy będą miały ciąg dalszy.
Przygotowanie scenariuszy zabierze jeszcze trochę czasu, dlatego proszę o cierpliwość. Dodatkowo potwierdzono, że Chopper dołączy do obsady drugiego sezonu live action One Piece. Społeczność fanów z niecierpliwością oczekiwała na wynik oglądalności live action One Piece w drugim tygodniu, ponieważ utrzymanie popularności serialu i kontynuacja udanej passy na platformie Netflix były kluczowe. Serial nie zawodził, a Netflix szybko ogłosił drugi sezon. Widzowie na całym świecie, włączając w to Japonię, pochwalili aktorską adaptację za wierność oryginalnej treści. Producenci z Tomorrow Studios ujawnili, że przeprowadzili wstępne rozmowy z Eiichiro Odą, Netflixem i Shueishą na temat scenariuszy live action One Piece aż do szóstego sezonu. Mają ambicje wyprodukowania co najmniej sześciu sezonów, wykorzystując bogaty materiał źródłowy. Data premiery drugiego sezonu live action One Piece nie została jeszcze ogłoszona. Eiichiro Oda podkreślił, że prace nad scenariuszami na sezon drugi zajmą trochę czasu. Warto również wspomnieć, że trwający strajk pisarzy może spowodować pewne opóźnienia, jeśli nie zostanie szybko rozwiązany. Dlatego koniecznie śledźcie kanał, by być na bieżąco. Rozczarowującą wiadomością zarówno dla fanów Naruto, jak i Boruto jest to, że długo oczekiwane nowe odcinki Naruto zostały przełożone. Ogłoszenie to wprawiło społeczność fanów w stan niecierpliwego oczekiwania, ale także zrozumienia, ponieważ twórcy dążą do zapewnienia najwyższej jakości. W marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku oficjalna strona anime Naruto ogłosiła ekscytujące wieści z okazji dwudziestej rocznicy serii. Planowano wydanie czterech zupełnie nowych odcinków Naruto, które miały na celu przypomnienie niektórych z najbardziej kultowych momentów oryginalnej serii. Planowano emitować te odcinki przez cztery tygodnie z rzędu, począwszy od trzeciego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Opóźnienie nastąpiło w czasie, gdy serial Boruto również nie był aktualnie emitowany, choć studio Pierrot ujawniło, że pracuje nad częścią drugą. W rezultacie zarówno fani Naruto, jak i Boruto czekali na nowe odcinki Naruto jako swoiste pocieszenie. Decyzja o opóźnieniu odcinków została podjęta w dążeniu do poprawy ogólnej jakości tego specjalnego projektu, jak wynika z komunikatu prasowego. Chociaż nie podano oficjalnej nowej daty premiery, twórcy zapewniają, że informacja zostanie udostępniona na ich oficjalnej stronie internetowej oraz w mediach społecznościowych, gdy tylko zostanie ustalona. Chociaż fani mogą być rozczarowani, opóźnienie ma na celu poprawę jakości nadchodzących odcinków. Twórcy przeprosili i proszą fanów o wyrozumiałość, podkreślając, że dążą do spełnienia wysokich oczekiwań związanych z tą przełomową rocznicą. W środowisku anime często pojawiają się kontrowersje związane z prawami autorskimi ze względu na obecność licznych pirackich treści. Ludzie byli już pozywani za utrzymywanie nielegalnych stron internetowych związanych z mangą, a Japonia wprowadziła surowe regulacje dotyczące cosplayu, aby chronić prawa seriali anime. Jednak czasami trudno jest dochodzić roszczeń praw autorskich, szczególnie gdy ktoś używa sztucznej inteligencji do kradzieży grafik, jak to miało miejsce w przypadku Genshin Impact. Jednym z unikających kontrowersji jest Gintama, która niedawno wydała opening przypominający pierwszy opening One Piece.
Mimo że Gintama wydaje się być bezpieczna od takich problemów, inne franczyzy miały mniej szczęścia, a firma Monster Energy Drink Company wydała się być szczególnie agresywna w kwestiach prawnych. Firma Monster Energy Drink Company ostatnio rozpoczęła kampanię w Japonii, skupiając się na zgłaszaniu roszczeń związanych z prawami autorskimi dotyczącymi słowa Monster. Zaczęli od Pokemonów, a teraz skierowali swoje działania w stronę seriali anime Monster Musume. Firma Monster Energy Drink Company stara się zarejestrować prawa znaku towarowego na słowo Monster i w związku z tym zgłosiła roszczenia przeciwko kilku innym firmom, w tym grze Dark Deception Monster and Mortals oraz grze mobilnej Monster Strike. Nawet słodycze o nazwie Monster Nuts nie uchodzą spod ich uwagi. Ostatnio firma Monster Energy Drink Company skierowała swoje roszczenia przeciwko serii anime Monster Musume i domaga się zmiany jej nazwy. Mają również zamiar ograniczyć dostępność produktów związanych z tą serią anime, takich jak poduszki i figurki anime, które zawierają znaki towarowe. Te kontrowersyjne działania firmy Monster wzbudzają wiele dyskusji w społeczności anime i podnoszą pytania dotyczące nadmiernego wykorzystywania praw znaku towarowego. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy przyniósł wiele pamiętnych anime dla fanów, takich jak osiemdziesiąt sześć, Komi Can't Communicate i Shaman King. Jednak pojawił się także kontrowersyjny tytuł Redo of Healer, który zadebiutował w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Ze względu na drastyczne sceny krwi i przemocy, wielu oczekiwało, że seria nie dostanie drugiego sezonu, co początkowo się potwierdziło. Jednak niedawny tweet autora Rui Tsukiyo wzbudził nadzieję na potencjalną kontynuację. Tsukiyo napisał na Twitterze: Często pytają mnie o drugi sezon. Autorzy nie mogą ujawnić informacji przed oficjalnymi ogłoszeniami, dlatego śledźcie oficjalne konta i bądźcie czujni. To najszybszy sposób na zdobycie informacji. Chociaż to tylko delikatna odpowiedź, niektórzy fani traktują ją jako oznakę nadziei. Warto zaznaczyć, że mimo kontrowersji anime przyczyniło się do zwiększenia popularności źródłowego materiału. Zanotowano wzrost sprzedaży Blu-ray, D V D oraz light novelki, na której bazuje seria. Ostateczna decyzja o stworzeniu kolejnego sezonu należy teraz do studia T N K i komitetu producenckiego, którzy muszą rozważyć opłacalność projektu. Dla osób nieznających Redo of Healer fabuła toczy się w magicznej krainie i skupia się na głównym bohaterze Keyaru, uzdrowicielu o magicznych zdolnościach. Codziennie doświadcza psychicznego i fizycznego cierpienia, ale odkrywa, że jego magiczne umiejętności uzdrowienia są potężniejsze niż myślał. Wykorzystuje je, aby cofnąć się w czasie i dokonać brutalnej zemsty na tych, którzy go skrzywdzili. I na tym zakończymy dzisiejsze podsumowanie nowości. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, by być na bieżąco i do usłyszenia już niebawem. Cześć!